Siemaneczko wszystkim, z tej strony Pan tutaj, witam w pierwszym, a tak naprawdę zerowym odcinku z Need for Speed Underground, z gry z dwa tysiące bodajże trzeciego roku, bądź drugiego, wydaje mi się, że z dwa tysiące trzeciego roku. Z gry, z którą już naprawdę mam wielkie, wielkie wspomnienia, w którą grałem będąc młodszym, w którą grałem będąc naprawdę małym chłopcem, ponieważ miałem, nie wiem, z cztery lata może, kiedy zacząłem grać w Undergrounda. No więc słuchajcie, wspomnienia niesamowite, niesamowite jest wrócić do tej gry i nagrywać ją dla was, zacząć. Słuchajcie, no oczywiście musiałem mieć widescreen, musiałem mieć szeroki ekran, więc e, tutaj widzicie po boku jakieś takie kwadraciki, to nie jest moja wina. No nie wiem, czemu takie coś się dzieje, po prostu mam fixa, który mi musi rozszerzyć ekran, ale spokojnie, spokojnie, no wszystko, jakby nie przeszkadza to w wyścigach, ponieważ nie ma tego w wyścigach, na szczęście. No więc słuchajcie, zaczynamy sobie karierę, zaraz będzie intro, ale mam dla was jeszcze takie parę smaczków, tak? Nie jest to Underground dwa, ale mam pewną rzecz, słuchajcie. No, taka rzecz, słuchajcie, którą z chęcią nałożyłbym sobie na głowę. Jest to czapka Need for Speed Underground, słuchajcie, spójrzcie sobie, myślę, że dobrze to widać. Z tyłu ma znaczek od E A Games, słuchajcie, to jest bardzo stara czapka, miałem ją mniej więcej w wieku pięciu lat, kiedy promowany był Most Wanted, wtedy właśnie rozdawali te czapki, znaczy rozdawali, hm. Będąc na Mistrzostwach Świata bodajże, czy Mistrzostwach Polski w rajdach, coś w tym stylu, ta czapkę, tą czapkę można było wygrać i tą czapkę wygrał dla mnie tata, bądź jego kolega, nie pamiętam, ale pamiętam, że była dla mnie zawsze za duża i teraz jak sobie ją nałożę, no zrobię to, to teraz jak sobie ją założę, to jest idealna. E, wiem, wiem, wyglądam trochę jak magik w niej. Także tak, tak, mam taką czapeczkę, mogę się wam pochwalić. Ogółem mam też filmik, jak miałem pięć lat i jeździłem w Undergroundzie, ale gdzieś ten filmik się zapodział, mam taką płytę i muszę ją szukać, znaleźć. Już dzisiaj obszukałem całą szafkę, nic nie znalazłem. I dodatkową e, rzeczą jest właśnie taka stara płytka z gry Extra, słuchajcie, ponieważ Undergrounda mam oryginalnego. E, ale właśnie jest taka płytka, w której miałem sto siedemdziesiąt dwa zestawy winyli, czyli patch cztery zero do Undergrounda prosto z płytki. No a tak naprawdę to już tyle, to na tyle z tych smaczków, słuchajcie, wszystko jeszcze będzie się pojawiało. No a teraz co? Ja zaczynam, ja wchodzę do gry, mam już stworzonego kierowcę, nic nie mam zrobionego, a wy trzymajcie intro. No i tak przy okazji możecie mi powiedzieć, czy to intro się wam podoba, czy, czy chcecie, żeby było akurat to intro, bo wiadomo, jeśli na przykład by się wam nie podobało, no to potrzeba je zmienić. Zrobił je dla mnie Reinhold, to jest osoba, która robiła dla mnie intro do Most Wanteda, także napiszcie mi, czy to intro jest spoko, czy wam się podoba, czy trzeba coś zmienić. No i lecimy już z intrem.
Okej, bez zbędnego przedłużania lecimy sobie do Undergrounda. Słuchajcie, nie mam jeszcze spolszczenia, więc jeśli chcecie spolszczenie, żebym miał tą grę spolszczoną, jeśli jest taka potrzeba, napiszcie mi, wgram sobie spolszczenie. Na razie chciałem grać na wersji e, tej oryginalnej, europejskiej, czy tam, no bo jest to chyba europejska, jeśli z tego co, z tego co pamiętam. E, więc zaczynamy. No i witamy w Mode Underground, czyli podziemiu, witamy w podziemiu. E, startuje tutaj e, twoja kariera wyścigowa. No i jest opowiedziane, co będziemy robili, tak? Będziemy się ścigali, yy, zdobywali jakieś tam upgrade'y i tak dalej. Przegrani idą do domu, wracają do domu, więc zaczynamy. Krótki ekran ładowania i zaczynamy pierwszy wyścig, słuchajcie. W sumie nawet się nie spodziewałem, że to tak szybko się zacznie. Nie wiem, czyżbym w Undergroundzie też miał jakieś błędy z cutscenkami? No wydaje mi się, że nie, być może tak się to tutaj zaczyna. No i słuchajcie, mamy teraz bardzo, bardzo, bardzo ładne auto. W sumie jest ona piękna. Mamy teraz przed sobą... <laughs> Co to, co to było? Słuchajcie, mamy Acurę, mamy Acurę Integrę bodajże Type R, jeśli dobrze pamiętam, że to jest ten model. Chwila, mogę sobie auto obrócić do przodu? No chyba nie mogę. No i teraz szukam pod jakimś klawiszem nitra, żeby wam pokazać, jak to intro tutaj chodzi na widescreenie, że po prostu tego intra niezbyt mogę dodawać. No ale jest to pierwsze auto, specjalna edycja, którą zaczynamy tą grę i mam taki śmieszny smaczek, że kiedy byłem mały i właśnie grałem w Undergrounda, to ta Acura towarzyszyła mi przez całą karierę. Nie wiem, co zrobił mój tata, może wpisał jakiś kod czy coś, ale wiem, że z Acurą właśnie zaczynałem i kończyłem, że tak powiem. Miałem ją cały czas w garażu i nie wiem, czy tak się po prostu jest, czy ta Acura po prostu znika, tak? Ponieważ wtedy ją miałem cały czas, więc teraz nie pamiętam. No i oczywiście chcę wam powiedzieć, że na samym początku będziemy sobie brali wszystko na poziomie hard, na najtrudniejszym. No ponieważ jakby to wam powiedzieć, no ja się w Undergroundzie na tyle na razie obeznaję i na początku Underground jest na tyle prosty, że naprawdę nie trzeba mi, że tak powiem, no nie wiem, nie trzeba mi, mm, nie wiem, ułatwienia, tak? No i spójrzcie sobie na samym początku, że ciężko mi się też steruje na razie mm, tą Acurą, na razie mi się ciężko steruje w Undergroundzie, przyzwyczajenie oczywiście e, zobowiązuje, także jestem przyzwyczajony do troszkę innych gier, no tak naprawdę nie jestem przyzwyczajony praktycznie wcale, ponieważ mam karę na komputer. No i ogółem, jak dobrze wiecie, w Undergroundzie jest jeden z najpiękniejszych soundtracków Need for Speedowych, pomijając Undergrounda dwójkę, Most Wanteda, czy no nie wiem, w Pro Streetie też była całkiem e, fajna ścieżka dźwiękowa. No więc spójrzcie sobie, jak to wygląda teraz. Spójrzcie, przyjrzyjcie się. No nieźle, nieźle. Powiem wam, że brakowało mi tego bardzo. Nie mam nitra, nie mam nitra, nie wiem, którym przyciskiem mam nitra, zaraz będę musiał to sprawdzić. A pierwszy wyścig w karierze właśnie dobiega końca, słuchajcie, także jest. No, wyścig skończony. I widzicie, że to mam wszystko ucięte, ponieważ jest to wzięte z cztery na trzy.
Is that your fantasy? Look, That's Eddie. Take a good look, man. He's a winner, and winners get mad respect. It ain't just about the car, it's about the attitude. So which one of these is your car?
No więc słuchajcie, wybieram sobie samochód teraz, pierwszy samochód w karierze. Widzicie, że wszystko jest ucięte, także muszę coś zrobić, nie wiem, jakiś inny e, fixer, żeby jakoś inaczej mi rozciągnęło tą grafikę, ponieważ widzicie, jak to wygląda. Nawet możecie sobie zobaczyć, że są tu jakby takie komenty, mam jakiś play, menu bar, coś tam tak, coś tam tak. No więc mamy Golfa G T I, dalej mamy Civica, którego brałem praktycznie zawsze. Potem dwieście sześć, czyli przednionapędowiec z tego co pamiętam, Miatę, M X pięć, Dodge'a Neona, tak, dobrze mówiłem. No i to by było na tyle, z tyloma samochodami możemy zaczynać, ale słuchajcie, no nie oszukując, to nie oszukujmy się, tak? To według mnie najlepszym samochodem na początek jest Hania, no Honda, no każdy by chciał Hondę, ja, ja też chcę Hondę, no wiem, że każdy zaczyna Hondą, ale no tak, Golfem nie chcę, bo Golf taki jest średni, Peugeotem to nigdy bym nie zaczął, yy, Mazda jest, no ujdzie, ale nie, bierzemy sobie Hanię, kupujemy sobie Hanię i zaczynamy Hanią.
Ouch, that is seriously weak, dude. Hey, loser. <laughs> All right, check it. Maybe I can help.
Just you and me, one on one. It's money in the bank. Let's go.
You want to be the best? You gotta take these boys down. If you lose, you're gone. Got it? Good. Now move it. Come here to find the latest races.
Okej, no więc zaczynamy już tutaj progres, zaczynamy przechodzić.
The race map will show you where all the action is.
Mamy pierwszy, pierwszy cyrkut, pierwszy, pierwsze okrążenia, potem sprincior, drifcior, drag i knockout, słuchajcie. Nie wiem, czy zrobię sobie dzisiaj to wszystko, nie mam zbyt dużo czasu, ponieważ muszę gdzieś iść, ale jak możecie zobaczyć, jest sto jedenaście wyścigów do przejechania w całej karierze. No więc zaczynamy sobie pierwszy wyścig na razie bez zmieniania czegokolwiek i lecimy na hardzie, oczywiście tutaj się nie przejmując niczym.
Sup, bro? I'm Jose. Sam told me I should keep an eye on
I widzieliście taką blondynkę, taka blondynka tam była wcześniej przed tym intrem, czy coś w tym stylu. Więc y, ta blondynka to jest laska, któ-, która zaczyna intro w tej grze. To jest kobieta, która, no nie wiem jak, jakby to powiedzieć, no to jest ta, która jedzie tym y, Eclipsem na początku, która go prowadzi. Także możecie sobie zobaczyć, że to, to jest właśnie ona, o nią chodzi, tak. A dlaczego wziąłem sobie hard, to już mówiłem, no po prostu teraz będzie to na tyle proste, że no na hardzie naprawdę te pierwsze wyścigi zdobywa się za nie się najwięcej pieniędzy, a ustawienie sobie na easy to naprawdę pójście na taką łatwiznę, że nasi przeciwnicy praktycznie nie jadą, więc dlaczego nie pojechać na hardzie, tak? Może się zdarzyć też tak, że będę przegrywał wyścigi, więc będę musiał sobie oczywiście ustawiać niższy poziom trudności, ale liczmy na to, że nie będę tego robił, chociaż wiadomo, tutaj jak mi to powiedział pięknie Kemot, będę się denerwował ułomnością tej gry, czyli po prostu niedopracowaniem i tak dalej, i tak dalej, no samym sterowaniem, no spójrzcie, że teraz na przykład leciałem przez chwilę w powietrzu, no nie wiem przez co.
No i ogółem myślę, że muszę sobie bardziej hip-hopowy soundtrack ustawić, co nie? No tak mi się wydaje, że byłoby troszkę lepiej, ponieważ te hip-hopowe nuty są najlepsze. Jednakowoż niektóre rockowe, czy też, no nie wiem, metalowe nuty są naprawdę fajne, naprawdę fajnie się ich słucha. Do tej pory słucham na przykład Element Idly, Broken Promises, bardzo fajna piosenka. Jest sporo, naprawdę bardzo sporo takich yy, zespołów, w których słucham, jakiś tam Fuel i tak dalej, Quater bodajże też jest fajna piosenka. No a teraz już kontynuujmy wyścig, nawet ta lecąca w tle nie jest najgorsza, jest taka rytmiczna całkiem. No i jest ten problem czasami ze skręcaniem, tak? Troszkę e, nasze auto się nie trzyma, czy albo za bardzo trzyma po prostu, więc trzeba hamować, tak? No, e, osobiście nie lubię tego robić, wiadomo, lubię jeździć szybko, jak chyba każdy, kto nagrywa wyścigówki. No i co? No i mamy drugie okrążenie, pierwsze to minuta dwanaście. Ogółem e, jeżdżąc wcześniej udało mi się nawet ogarnąć na tym pierwszym okrążeniu, tam chyba e, samochodem nie, oczywiście nie przerobionym, pięćdziesiąt dziewięć sekund chyba, czy, czy w ogóle coś w tym stylu, no nie? Jakoś tak mi się udało ogarnąć, może teraz też się, no nie, nie uda się już, bo już mam praktycznie pięćdziesiąt sekund. No ale oczywiście pierwszy czas sobie poprawimy, no bo, no bo tak. No jakby powiedzcie mi, no chyba Civic był dobrym wyborem, nie? No każdy by chciał Civica, nie wiem, kto by chciał dwieście sześć albo coś innego, no Civic jest najlepszy, nie? W ogóle ja się urodziłem w Civicu, więc co ja będę mówił, no kończymy sobie pierwszy wyścig, ogółem już dwie cutscenki za nami, no a my skończyliśmy oczywiście na hardzie, także myślę, że te pierwsze pięć wyścigów sobie przejdziemy na spokojnie, no dałoby tak radę. Macie nawet napisaną nutkę, jaka teraz leci w tle, więc nie będziecie musieli o nie pytać. Super, świetnie, naprawdę, zwycięstwo, totalnie tam punktów, to są punkty stylu, czyli za drifty, za jakieś tam ominięcia, nie ominięcia, bliskie tapnięcia. I mamy sześćset dwadzieścia pięć y, baksów czy czegoś tam dodanych do naszego banku, do naszego portfela. No i co? No i teraz tak naprawdę mamy już pokazane wszystko, znaczy mamy pokazane, no po prostu nie musimy nic robić oprócz patrzenia i jeżdżenia, yy, więc mamy sprincior, drifcik, drag. Pojedziemy sobie sprint, pojedziemy sobie drift, na drag sobie przerobimy lekko samochód, yy, i na knockout co? Na knockout sobie już przejdziemy. Myślę, że tak to zrobimy, ponieważ na początku to jest naprawdę bardzo, bardzo proste. Tak jest, spojrzę sobie tylko na godzinę. Słuchajcie, no spoko, no bardzo dużo czasu nie mam, ale dam radę, ogarnę, ja nie dam rady, ja to dam radę. Oj, ten tuning undergroundowy naprawdę jest świetny. Szczególnie te Dodge Neony po prostu po tuningu są genialne. I podejrzewam, że na tym wyścigu będzie się działa taka śmieszna sytuacja, to teraz spójrzcie, ja lekko zwolnię. O, i ci się będą spychali, tak? Tak? Czy to jest, czy to jest to, co ja mi się... Tak, oni się spychają tutaj, spójrzcie, że to jest zawsze tak, że te boty się tutaj spychają. Ja wolę być troszkę bardziej z tyłu na początku, dlatego że mogę sobie wjechać do skrótu. Ktoś wjechał ze mną. Chwila, mogę spojrzeć do tyłu? Nie mogę, bo nie wiem, którym przyciskiem, bo mam niepoustawiane.
Mm, ale właśnie kiedy oni się tam przepychają, to łatwo jest sobie do skrótu wjechać. E, więc jedziemy chyba optymalnym torem z tego, co teraz widzę. Sprincior oczywiście, więc nie mamy okrążeń. E, czysta sekcja, więc mamy sobie teraz dodatkowe punkty stylu, które dają nam punkty stylu. <laughs> Nie wiem, co dają punkty stylu, nie pamiętam. No w sumie chyba awanse na okładki i takie rzeczy, jak zdobędziemy ponad tysiąc punktów stylu, czy tam ponad... Nie, nie wiem, nie chcę mówić, kurde, e, bo coś, e, coś zapomnę, czy też coś pominę, a tego bym nie chciał, więc no wyścig na początku oczywiście bardzo łatwy. Oczywiście jadąc z tej strony możemy zauważyć, że ten zakręt jest jednak bardziej... Um, jakby to powiedzieć, jest po prostu węższy, czy też ten zakręt jest ostrzejszy, więc bardziej hamujemy, to widać, no nie? Ale spójrzcie sobie też, że na początku mm, wszyscy mają bodykity, tak? Wszyscy mają praktycznie przerobione auta, bo tam ta dwieście sześć nie była przerobiona. No ale jakoś dużo im to nie daje, przynajmniej z tego co widzę. Nie pojechałem skrótem teraz, więc straciłem, nie wiem, sekundę do mojego rywala. No ale spokojnie, to już sobie wygramy na stówę, chociaż... O nie, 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 ja, ja tego nie, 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 ej, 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 kolego, nie wyprzedzisz mnie, nie ma tak. Ja wiem, że te boty mają sztuczne przyspieszanie, ale nie, uff. Na szczęście, słuchajcie, jeden zakręt mógł zmienić ten wyścig, na szczęście się udało ogarnąć. Moja ulubiona piosenka, Lil Jon Get Low, słuchajcie. Moja ulubiona piosenka z dzieciństwa, ponieważ jak wychodziłem na dwór, to ciągle to śpiewałem. Dobra, never mind, to nieważne, no po prostu byłem taki śpiewok. Nie wiem, co jest za tysiąc punktów stylu, ale wiem, że mamy kolejne sześćset dwadzieścia pięć do naszego banku i lecimy kolejne wyścigi oczywiście w miarę szybko. Mamy drifcior, więc pewnie teraz będzie cutscenka, tak mi się, tak coś podejrzewam, no tak przeczuwam, wiecie, tak nie ma cutscenki, słuchajcie, no to nie wiem. W ogóle New Era jest y, reklamowana, czyli firma najlepszych full capów na świecie, no ale nie wiem, czemu nie ma cutscenki. Być może ten patch yy, cztery zero po prostu mi te cutscenki zepsuł, ale liczmy na to, że nie. W Undergroundzie oczywiście driftuje się bardzo łatwo, więc... No więc zobaczcie sobie i spójrzcie sobie, ja będę sobie driftował po tym środku, będę driftował po środku, będę driftował po tej wewnętrznej linii. A dlaczego? Pan tutaj, dlaczego będziesz driftował po wewnętrznej linii? A dlatego, słuchajcie, że tu się zdobywa najwięcej punktów, jest to strefa bonusowa, jadąc z wolną prędkością możemy naprawdę tutaj fajny, fajny wynik zdobyć, e, tylko trzeba się na tej linii utrzymać. Oczywiście po, po wewnętrznej, ponieważ auto się szybko nie rozpędza. E, no już spójrzcie sobie, że mamy dwadzieścia pięć tysięcy, teraz zrobimy sobie jeszcze jeden taki ładny całkiem drifcior, wydaje mi się, że całkiem wyjdzie. No i z czterdzieści tysięcy myślę, no praktycznie czterdzieści tysięcy mamy zdobyte na pierwszym drifcie, osiemnaście tysięcy nasi przeciwnicy, oczywiście wszystko na hardzie, ale na razie naprawdę jest easy, więc ja się cieszę. Mieliśmy za przeciwnika nawet dwieście czterdzieści S X-a, Lancera, słuchajcie, i M X pięć, więc ciężkich rywali, ale no z punktów stylu mamy siedem, siedem i pół tysiąca praktycznie, więc jest całkiem sporo i zdobyliśmy sobie już pierwsze winyle, więc mamy kolejną kaskę, kolejną traskę, no i lecimy dalej oczywiście.
Okej, mamy draga i lap knockout. No to co, stuningujemy sobie Hondę na samym początku? Czemu nie?
Hey, what you think? You digging it? Then you gotta win. No racing cred, no cool parts. Come here to customize your ride and build the ultimate street racer.
Okej, tuningujemy sobie Hanię. Wydaje mi się, że na początku nie możemy jeszcze nic przerobić w silniku.
Buy and install upgrade steering to turn your car.
No nie możemy, ale za to przerobimy sobie ją e, z wyglądu zewnętrznego.
Even your car could look good if you customize it. Check out these parts.
Więc mamy body, mamy tuning optyczny.
There's a wide selection of visual upgrades.
No i teraz tak. Hmm. Słuchajcie, nie chcę jej zwieśniaczyć. Wiem, że wiele youtuberów to robiło, także powiedzcie mi jeszcze dzisiaj, napiszcie mi, czy rzeczywiście udało mi się utrzymać ją w jakimś tam e, schludnym wyglądzie. Myślę, że ten zderzak będzie najładniejszy na początku, taki trochę mugenowy. Mm, więc bierzemy sobie ten zderzak i tylny zderzak też chyba tego typu. No w sumie tak, no będzie pasował najbardziej. E, Ponieważ jeśli mamy przedni i tylny zderzak z tego, z tej samą, z tą samą nazwą, tak? Czyli snajper i snajper e, przedni, to one się najbardziej dopasowują. No i oczywiście boczek też snajper, żeby wszystko było dopasowane w stu procentach, słuchajcie. No i teraz felgi, felgi, no i słuchajcie, co?
Stock rims just don't cut it. Select helmet.
N K-a? Zobaczymy sobie może, o, N K ma tą ładną felę, bardzo mi się podoba na początek. Oczywiście im lepsze felgi, tym większe dostajemy, ale na razie nie mamy powerblokowywanych, więc spojrzymy sobie na inne. No, dużo ich nie będzie, no i może znajdziemy właśnie jakiś lepszy, ale wydaje mi się, że ten N K będzie naprawdę dobry. No ta jest też całkiem fajna, taka typowo hondowa. No i Need for Speed Underground ma też takie swoje, te dwie, czy tam, no tutaj jest parę więcej tych felg. Co, nie patrzyliśmy jeszcze B B S-ów, ale na początku B B S-y nie są zbyt ładne, więc te N K rzeczywiście okażą się chyba najlepsze na początek, co nie? Ładnie wyglądają, fajnie, naprawdę. W banku nie zostało zbyt dużo pieniędzy, no więc co, zmieniamy sobie oczywiście kolorek. Czarny, na początek czarny, no normalne, że czarny, no jeszcze wziąłbym może czerwony, ale czarny na początek będzie spoko, ponieważ na razie nie dajemy żadnego winylu. No i felgi sobie pomalujemy na... No nie wiem, no nie ma złotego, słuchajcie. Mhm. Więc tak, albo czarne, żeby już takie auto było, wiecie, mroczne. Tylko chciałbym złoty, chciałbym złote te felgi, ale nie mamy złotego koloru. Mamy żółty, czarne, hmm, albo szare. Hmm, hmm, hmm. I teraz ciężki wybór, ale z-, zróbmy sobie taką ciemną tą Hondę, czarną, taką, no wiecie, potężną może nie, ale taką całkiem, całkiem skrytą, wiecie o co chodzi.
Accessories are the little extras that help.
No i teraz tak, neonu sobie oczywiście nie dajemy. Stop wsi. Przednie światła nie zmieniamy, na razie nie możemy i tak nic kupić. Co do wydechu też na razie nie możemy kupić i... O, możemy sobie Black Tint kupić, ale nie mamy tyle w banku, więc na razie co? Na razie nic. No na razie zobaczymy sobie jeszcze tylko, czy yy, możemy sobie...
You can find plenty of.
O, i to darmowo jeszcze, super! Alpina damy sobie nad szybę, nad tylnią szybę też sobie damy Alpina, świetnie, bardzo mi się to podoba. No i na drzwi mamy już zablokowane, więc winyla na razie nie dajemy.
W sumie spojrzę sobie tylko, czy nie mógłbym sobie wziąć czarnego. E, Black Detail to jest... O, czarny, czarny, to jest, to jest stylowa, nie? Super, świetnie, mamy zainstalowaną, no i chyba na tyle, to było na tyle. Ogółem z trade-in chodzi o to, że możemy sobie zmienić części z tego auta na drugie, tak? Ponieważ wszystkie są praktycznie takie same, więc tradujemy sobie z innym samochodem, ale skoro mamy Hanię, to sobie zostajemy w Hani i lecimy ostatnie dwa wyścigi, czyli drag i knockout. No i oczywiście, no hard, tak? No, no bo, no bo tak. Dlaczego nie? No spójrzcie sobie w ogóle na ten ekran ładowania, jest po prostu genialny, no. O, już się zrespiły samochody po bokach, świetnie, no po prostu, mua, super, świetnie, naprawdę, dwa rzutki obok nas. No i teraz tak, czym się będzie zmieniało biegi? Powiedzcie mi ludzie, super. Um, no i teraz tak, nie mam ustawionej, ustawionej zmiany biegów, więc co, lecimy sobie do kontrolera. Nie do kontrolera. No i chyba właśnie muszę wyjść z wyścigu z tego co widzę, ponieważ tak, nie mamy tego, musimy wyjść z wyścigu i sobie ustawić wszystko pod siebie. Leave Underground Mode, lecimy do opcji, lecimy do, no tu kontrolera tylko, o, controller setup. I teraz tak, um, nitro, nitro na spacji, gdzie nitro na spacji? Na alcie, no jak nie, i drugie na Z. Um, tak, tutaj damy sobie, no nie wiem, a dobra, niech będzie już tak. I teraz tak, czym się zmienia shift, shift, shift up? Shift up będzie shift, a shift down będzie control. O, i tak będzie idealnie. W sumie co, e, hamulec yy, ręczny, hamulec tak, ręczny, damy sobie na spację. Nitro już chciałem na alta, no, tak to ma być. No więc co, mamy tyle co chcieliśmy, na razie nic, o, look back sobie damy na L. Kamera idealnie, idealnie, wszystko, wszystko tak jak chciałem. Tak jest, tak jest. No więc co, wychodzimy sobie i lecimy do tych wyścigów, no bo przecież trzeba przechodzić grę, no dokładnie tak. Oczywiście z góry zachęcam do zostawienia łapki w górę, po prostu jeśli chcecie serię, jeśli się wam podoba i tak dalej, i tak dalej. Więc co, lecimy sobie tego pierwszego draga już bez zbędnego gadania. W sumie nawet ładne te samochody, co tutaj pokazali, nie są takie brzydkie, no nie są takie zewsione. A ja sobie daję od razu enter i co, lecimy. Okej, i jest pierwsza idealna, yy, druga idealna i teraz tak, słuchajcie, uda mi się ich wyprzedzić, wydaje mi się, że tak, dlatego że na początku oczywiście gry jest tak, że moi przeciwnicy są bardzo, bardzo prości, jeśli jeszcze sobie zmieniam biegi idealnie, no to właśnie tak to wygląda, że teraz nie wiem, dojdzie do piątki, myślę, że do piątki zmiany na piątkę też dojdzie, doszło do zmiany na piątkę, no i teraz spójrzcie sobie na moich przeciwników, no tak to wygląda na początku gry. W sumie jest to bardzo dla mnie korzystne, dlatego że no nie muszę się bardzo starać, a i tak mam dużo pieniędzy, łatwiej, to jest tak naprawdę dla mnie easy, no nie wiem, dla was też by było, słuchajcie, więc no prawie sto dziewięćdziesiąt na godzinę, jedziemy sobie i meta, wygraliśmy czterdzieści jeden sekund, no i tyle, no słuchajcie, co tu jeszcze można kombinować, no mamy pierwszą wygraną, świetnie, super, pierwszy wygrany oczywiście Drag, look for your car on the cover of Option. Okej. Okay. Więc lecimy sobie dalej, wygraliśmy Mitsubishi Lancera E S, czyli tego starego, starszego. I wygraliśmy, odblokowaliśmy sobie trasę, więc yy, wygrywamy sobie, znaczy zdobywamy sobie teraz, mm, wygrałem za ten wyścig. Mamy Build a car with a one star reputation. Tak jest. I co to jest? Czyżby to była okładka?
Now that you're on Option Auto, your ride's gonna be totally famous and proud.
Tak jest, to jest okładka. Wygraliśmy sobie pierwszą okładkę, więc Option Auto to jest taki magazyn, a my mamy właśnie pierwszą okładkę w naszej karierze. Świetnie, bardzo mi się to podoba. I lecimy sobie na ostatni wyścig, czyli Lap Knockout, słuchajcie, trzy okrążenia, poziom hard. Myślę, że będzie to dla mnie naprawdę łatwe, może pod koniec sobie jeszcze dopieścimy Hondę. No a teraz startujemy z tym ostatnim wyścigiem na bardzo łatwej trasie, ponieważ na początku trzeba ją wałkować, no bez końca po prostu. Na początku gry tą trasę cały czas wałkujemy, jeździmy ją ciągle, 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 ciągle. Nie przestajemy, także nauczymy się jej na sto procent, ja już ją znam, ponieważ tyle lat jeżdżenia w Undergroundzie nauczyło mnie już tego i owego. Teraz sobie podrafcimy trochę, żeby zdobyć punkty stylu za Golfiną, za Golfiną G T I, która w sumie ma gorsze przyspieszenie, no ale i tak jedzie przed nami. No, na początku gry być może jest ulepszona, coś tam, coś tam, a teraz sobie oczywiście bierzemy skrócik, już trzysta punktów stylów, no tak, trzysta punktów stylu. I okej, którą stroną będzie wygodniej? Wygodniej będzie tą stroną, ponieważ mamy tutaj... Chociaż nie, w sumie wygodniej byłoby tamtą stroną, ponieważ byśmy sobie bardziej skrócili. Okej, no i oczywiście teraz konkurujemy z samym Golfem, ponieważ reszta naszych przeciwników jakoś tam się zgubiła w tle, więc no być może Golf tutaj nas pokona jeszcze, jest taka opcja, ale liczmy na to, że Honda pokaże Golfowi swoją siłę. Ja wiem, że golfiarze i hondziarze się kłócą, się nie lubią i tak dalej, i teraz powiedzcie mi, w sumie nie, golfiarze i civikarze, chociaż w sumie chyba żadnej Hondy golfiarze nie lubią. No więc powiedzcie mi teraz, po co? Dlaczego? Mm, no dlaczego? No nie rozumiem. Ja, ja tego osobiście nie rozumiem. Dlaczego wy, czy dlaczego oni się kłócą? Słuchajcie, no auta nie powstały po to, żeby, nie wiem, rywalizować, które jest lepsze, tak? Tylko po to, żebyście mogli nimi jeździć, tak? Żeby się, nie wiem, razem dzielić pasją. Ile ja widziałem takich zdjęć, kiedy typo, nie wiem, z Golfa przybija sobie mm, sztamę z typem Civica i to jest bardzo, bardzo fajne, że jednak są normalni ludzie, którzy myślą o tym w normalny sposób, dlatego że naprawdę, no, załóżmy, mam kolegę, który jest po prostu fanem J D M-ów, jeździ Golfem, lubi Golfa, ma Golfa, jeździ Golfem, no i to jest fajne, mi się to podoba, tak, więc ludzie nie powinni się kłócić, to jest idiotyczne, kiedy ludzie się kłócą o markę, czy też o model auta, że to jest słabe, nienawidzimy go, nie wiem, wyzywamy go. W Ameryce to już w ogóle jest masakra, tam jakieś babki, nie wiem, niszczą sobie te samochody, coś tam kłócą się, nie, to, to jest naprawdę przesada.
E, No ale spójrzmy sobie dalej na wyścig, słuchajcie, już dwa okrążenia. E, Moi przeciwnicy oczywiście znikli z mapki, no tak to zawsze jest na początku, ponieważ gra jest dopasowana pod użytkowników takich, no, takich wiecie, no takich... O, widzicie, wrócili moi przeciwnicy ze swoim turbo przyspieszeniem. Em, No ale gra jest dopasowana pod takich e, użytkowników, że tak powiem, małoletnich, czy też młodszych, którzy nie, nie ra-, nie radziliby sobie z grą na początku. No i śmiesznym, no śmiesznym, e, głupim tak naprawdę e, tutaj głupią rzeczą w tej grze jest to, że kiedy e, jesteśmy za szybcy, nasi przeciwnicy dostają super turbo ekstra hiper przyspieszenie, więc nawet gdybym teraz jeździł pięćset na godzinę, e, kiedy bym na przykład, nie wiem, zwolnił do stu, to nie wiem, po sekundzie moi przeciwnicy byliby tuż za mną, ponieważ tak działa właśnie Underground. I im jesteśmy lepsi, tym mamy lepszych przeciwników, im jesteśmy gorszy, gorsi, tym mamy gorszych. No niestety, ale spokojnie. Mamy trzecie na, trzecie na trzy okrążenia, więc teraz jeśli się tak naprawdę zepsujemy, to jest za nami sześć sekund nasz przeciwnik. Biorąc pod uwagę to, w jaki sposób auta się niszczą w Undergroundzie, czyli jeśli wjedziemy sobie w przeciwnika, czy w przeciwnika, w trafika, to wtedy auto robi nam miliard fikołków, znaczy no może nie, nie miliard, ale no tak jak teraz na przykład tutaj super power slide zrobiłem przez przypadek. E, tak wjeżdżając właśnie w trafika robimy sobie jakieś tam fikołki, czy też lecimy do góry, coś tam. E, no i to na tym tracimy sporo czasu, nie wiem, czy da się to wyłączyć, a teraz kończymy sobie kolejny wyścig e, właśnie tą Hanią, pięknie, ślicznie i skończyliśmy tak naprawdę pierwszy szereg wyścigów. Bardzo mi się to podoba, super, e, sześćset dwadzieścia pięć, Olympic Square i lecimy sobie do menu, tak jest? Tak jest, więc dopieszczamy sobie Hondę i to by było już na tyle. Więc co możemy sobie jeszcze dopieścić? W sumie, hmm, z akcesorii zobaczę sobie, czy możemy sobie, nie możemy sobie zmienić jeszcze nic. Weźmiemy sobie czarne szyby. Mm, tak jest, weźmiemy sobie czarne szyby, tak żeby było jeszcze auto bardziej czarne, tak? Mm, nie, tutaj wiecie, no nie nawiązując na przykład y, do jakichś sytuacji teraz, które powstały właśnie, y, czarny humor, że tak powiem. Gdyby się dało mieć czarny neon, to rzeczywiście bym sobie go kupił. No ale co więcej, co więcej, zobaczymy sobie, może złoty kolor się pojawił. No znaczy, no nie ma złotego koloru w tej grze, więc no niestety. Dobra, zostawiamy sobie tak jak jest. W sumie zobaczymy sobie, czy jakiś ładniejszy kolor inny by był może. No, czerwony jest całkiem ładny. Hmm, nie, na razie nie bierzemy. Wydaje mi się, że tak ładnie wygląda Hania. I w sumie co? W sumie zobaczymy sobie jeszcze tylko, yy, czy mamy jakieś fajne winyle na samym początku. Hmm. Mamy tylko na razie odblokowane, no takie coś. Co to jest? No to jest nic. Nic, co by się przydało, nic, co wygląda ładnie, nic, co by też ładnie wyglądało na Hondzie. To jest w ogóle winyl, który przez wiele Need for Speedów się ciągnął za tą grą. Więc, no nie, wydaje mi się, że nie będziemy sobie jej wsili, nie będziemy wieśniaczyć tak ładnego auta, które już i tak troszkę zyskało innego charakteru poprzez te zderzaki. Mm, nie, nie, wydaje mi się, że nie, nie, to nie będzie pasowało, więc Honda jest dopasowana, słuchajcie, nie będę wychodził, ponieważ wszystko mi zasłoni Hondę.
Także mam nadzieję, że odcinek się podobał, zostawicie łapkę w górę. Widzimy się w następnym. Mamy już tysiąc dwieście kasy, przeszliśmy sobie pierwsze pięć wyścigów, więc jeszcze tylko przed nami dziewięćdziesiąt, nie, w sumie sto pięć, czy tam sto sześć, także trzymajcie się wszyscy, widzimy się w następnych odcinkach. I co, no i zostawicie łapkę w górę, mam nadzieję, i trzymajcie się do następnego. Cześć!